Witajcie kochani, chwała Panu Jezusowi Chrystusowi. Witajcie przed szabatem. Od razu na dzień dobry Wam życzę błogosławionego dnia odpoczynku w Panu Bogu. No i co? No dzisiaj rano yy, tak Duch Święty mnie trochę napomniał, że powinienem zrobić dokrętkę, jeszcze jedną część do yy, tego, co tam o Abrahamie nakręcałem i udostępniałem. Zanim jednak to zrobię, to odniosę się do jednej sprawy. Yy, kanał jest świeży, no już nie aż tak świeży, ponieważ yy, no, jak to się mówi, no ma parę miesięcy, w maju minie rok, jak jestem na YouTubie, ale i fajne jest to, że na przykład, na przykład ktoś pod jakimś nagraniem napisze komentarz chociażby dla zasięgu, albo jak dajecie te łapki w górę, no łapek jest mało, na razie komentarzy jest mało, wyświetleń jest coraz więcej, co mnie cieszy, ale wiecie, ja, mi nie chodzi o jakieś mega zasięgi, tak? Ale chcę powiedzieć jedną rzecz, bo przejrzałem sobie komentarze i naprawdę ja nie będę wchodził w dyskusje wieczne, niekończące się z, z trollami internetowymi, które yy, będą wypisały jakieś durne komentarze, na przykład typu użytkownika pier, nie będę dokończał, bo to jest słowo niecenzuralne. Taki nick sobie wybrał, yy, niech, niech taki ma. Yy, no i co no? Momencik. On tam yy, dużo się powypowiadał pod tym, yy, pod yy, filmem dotyczącym yy, potopu, zdaje się. No i co, no, nie odpowiadałem, zablokowałem tego użytkownika. Yy, I tyle. Jego komentarze nie będą widoczne.
Yy, ponieważ no bzdury pisał i tyle. Yy, to, co ja tam przytaczam w tamtym filmie, to po prostu dzielę się, jak to się mówi, nie tylko Bożym Słowem, ale również yy, przytaczam różnego rodzaju interpretacje, jak, jak, jak to Boże Słowo jest po prostu odbierane w różnych środowiskach, nie? No jak tam na przykład, yy, a to może było o Melchizedeku i że Melchizedek to jest yy, taka wersja, że był Noem albo yy, Semem. No jest taka wersja, no i co z tego, no. I, i, i trzeba jakieś głupie yy, komentarze pisać, naśmiewać się z, te, z tego, no. Najwidoczniej ten, ten, ten człowiek mało w życiu jeszcze widział, mało czytał różnych herezji. Yy, ja nie, nie twierdzę ten, że ja się z czymś zgadzam, czy ja się z, z jakąś interpretacją nie zgadzam. Ja tylko ją przytaczam, że taka jest. I po prostu yy, tam, yy, wiecie, powypisywał jeszcze kilka innych komentarzy. Przeczytałem, ale już za specjalnie nawet nie pamiętam, na jaki yy, on temat tam pisał już, ale też jakieś głupoty. I tylko ja mówię, ja mogę się wdawać z kimś w dyskusję na tematy yy, merytoryczne, ale nie, nie będę tracił czasu po prostu na yy, dyskusję o głupotach, nie? Yy, powiem tylko tyle. Mnie się wydaje to, że, że może być to po prostu yy, prawdopodobna interpretacja o tym Melchizedeku, ale nigdzie w piśmie nie mamy tego potwierdzonego, że tak jest na sto procent. To trzeba sobie po prostu jasno i wyraźnie powiedzieć. Żeby nikt mi czegoś tam nie zarzucił, że ja coś tam twierdzę, że tak jest na sto procent, tak jak niektórzy popularni pastorzy. A potem z tych stu procent to się robi pięćdziesiąt procent albo zero procent, bo zmieniają jakieś tam swoje nauczania co kilka miesięcy albo co pół roku. Drugi komentarz yy, użytkownika, jakiś tam był nazwa Ziomale czy coś tam, to też został ten użytkownik. Yy, po prostu też został ukryty, czy tam zablokowany. Jego komentarze widoczne nie będą.
Yy. I nie będzie mi wypisywał takich głupot, takich pytań durnych, że yy, czy Pan Jezus rozdziewiczył Marię, bo przecież yy, wiadomo, że dziewictwo to się traci w momencie, jak członek yy, yy, przebije yy, ten błonę dziewiczą, a jak Maria była yy, dziewicą, kiedy poczęła z Ducha Świętego, to przecież yy, członek Pana Jezusa znajdował się w niej, no i czy to on... No ludzie, słuchajcie, no takie głupoty pisać w komentarzach, takie brednie, takie, takie bezeceństwa wręcz, bo to jest dla mnie bezeceństwo. Takiego człowieka Bóg ukara, no ludzie. Yy. Taki człowiek sobie nawet nie zdaje sprawy, co on wypisuje. Nie odpowiadałem w ogóle na, na tą zaczepkę. Stwierdziłem, że nie ma sensu. Powiem tylko jedno. Maria nie była wieczną dziewicą, yy, tak jak to Kościół katolicki naucza, ponieważ mamy napisane, że Józef nie obcował z nią, dopóki ona nie porodziła swojego pierworodnego syna, czyli Jezusa. A później po prostu z kontekstu to wynika, że później z nią obcował. I mało tego, Jezus ma wymienionych z imienia yy, czterech braci i przynajmniej kilka sióstr, ale nie wymienionych z imienia, więc jak ona mogła być wieczną dziewicą, ale yy, tak, kiedy Jezus się rodził, to musiał jakoś po prostu przedostać się drogami rodnymi z łona Marii na zewnątrz. I ta błona dziewicza, wiadomo, że wtedy yy, została przebita, ale takie bezeceństwa, że, że Pan Jezus rozdziewiczył Marię, bo przecież razem z nim jego członek znajdował się w jej łonie, to wiecie co, no to no, no, no ten człowiek, który zapisał, no to chyba nie jest zdrowy na umyśle, tylko chory na umyśle jest. Po prostu. Niech mu Bóg wybaczy, niech mu Bóg wybaczy te bezeceństwo. Yy, to tyle po prostu tytułem wstępu. I będę blokował takie komentarze i takich komentujących, bo mi nie zależy na jakimś mega zasięgu, żeby był. Yy, jeżeli komentarz jest miły, przyjemny, sensowny, no to zostanie, tak?
Ale teraz przejdę do głównego tematu, mianowicie, yy, bo tak mi Duch Święty jeszcze położył na serce odnośnie ojca Abrahama, że jest ojcem wiary. Mianowicie, co jeszcze to znaczy, bo powiedziałem na razie o tych pozytywnych aspektach, ale nie mówiłem o aspektach negatywnych tego stwierdzenia. Yy, mianowicie o tym, że niektórzy ten fakt, że Abraham jest ojcem wiary, to biorą i sobie tym faktem wycierają gębę i ojcem Abrahamem sobie wycierają gębę i używają yy, po prostu przykładów z życia Abrahama do głoszenia swojej Ewangelii, tak zwanej Ewangelii sukcesu. Poczekajcie chwilę. No jestem. Yy. No a o co chodzi? Chodzi mianowicie o to, że tak, ojciec Abraham został bardzo pobłogosławiony przez Boga majętnością. To był, jak na tamte czasy, niezwykle majętny człowiek, można byłoby powiedzieć, że Krezus. Yy, miał wiele wielbłądów, osłów, owiec, yy, kóz, yy, baranów, yy, wołów, cielców yy, i tak dalej, i tak dalej. Miał liczną yy, rodzinę, bo miał yy, trzy kobiety, które na pewno miłował, bo nic nie czytamy o tym, żeby Hagar nie miłował, czy żeby Ketury nie miłował. Miał ośmiu synów. Yy, I miał na pewno, no miał duży dobytek i miał tak samo yy, sługi różnego rodzaju, bo mamy przecież ten, że sługę wysłał yy, do Betuela i do Labana po Rebekę. Możliwe, że miał nawet niewolników, miał służące i tak dalej. No, Pan Bóg go pobłogosławił jak na tamte czasy wszelkim możliwym błogosławieństwem. Ale niektórzy ludzie wykręcają Ewangelię, yy, wykręcają Ewangelię, no i dodają do tego swoje jakieś nauki, że, że skoro Abraham został tak pobłogosławiony, to, to dlatego, że podobał się Bogu i, i że pełnił yy, rolę Boga. I to jest wyznacznik tego, że jeżeli yy, ktoś yy, nie ma Bożego błogosławieństwa finansowego, materialnego, nie żyje w dobrobycie, nie, nie żyje w luksusie, yy, to, że nie ma Bożego błogosławieństwa w ogóle i że nie jest prowadzony Duchem Bożym i że jest pod przekleństwem i jeszcze inne różne herezje na ten temat ludzie wymyślają. Biorą ojca Abrahama i jego przykładem, jego życiem sobie po prostu wycierają gębę i nie wierzcie w to, bo to mówią ludzie, którzy po prostu yy, znaczy możliwe, że Bóg ich w pewien sposób pobłogosławił też, ale często gęsto są to ludzie, którzy yy, którzy po prostu się dochrapali, nachapali jakimiś yy, nieuczciwymi gierkami, zagraniami, manipulacjami, yy, wyłudzeniami, yy, naciąganiami na pieniądze, jakimiś zbiórkami, fundacjami yy, i tak dalej, i tak dalej. Czyli którzy yy, doszli do pieniędzy poprzez nieuczciwy zysk i poprzez różnego rodzaju herezje, poprzez yy, właśnie zastraszanie, poprzez yy, tam na przykład yy, Ewangelię strachu. Ja nie mówię tutaj, że ludzie straszą yy, powrotem Chrystusa, no bo jeżeli ktoś chodzi w Bogu, no to nie ma się co powrotu Chrystusa bać, a poza tym to nie jest, yy, yy, jak to się mówi, yy, o powrocie Chrystusa powinno się mówić i nauczać, a, ale nie straszyć. I to nie jest temat, żeby, żeby, yy, żeby go wykorzystywać do Ewangelii strachu jakiejś, nie? Czy do Ewangelii sukcesu. Żeby się nachapać i tak dalej. Yy, no, a co miałem mówić? Więc to są tego pokroju ludzie. No i no i tyle. No i co no?
Poczekajcie chwilę. No, jestem z powrotem. No i po prostu chcę was, was przestrzec, żebyście nie słuchali takich ludzi, że yy, kiedy, kiedy Bóg wam nie błogosławi, to nie będziecie majętni i tak dalej, że, że jakby Bóg was błogosławił, to mielibyście to czy tamto, luksusowy samochód, yy, luksusowy dom. Nie, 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 nie. Nie słuchajcie, bo to jest absolutna herezja, to jest absolutne zwiedzenie. Taci, tacy ludzie po prostu żerują yy, i tyle na po prostu nieznajomości yy, Pisma Świętego, a, a umówmy się, po prostu dziewięćdziesiąt procent mieszkańców, no dobra, niech będzie osiemdziesiąt procent, ponieważ coraz więcej osób yy, zaczyna studiować Pismo, ale tak mniej więcej tyle osób yy, nie zna po prostu Pisma Świętego i tyle, nie? Także tak, Bóg pobłogosławił Abrahama wielkim bogactwem, wielkimi majętnościami i Abrahamowi powodziło się w każdym przedsięwzięciu, którego się dotknął, tak samo jego synowi Izaakowi, tak samo jego wnukowi Jakubo, Jakubowi i tak samo je, jego prawnukowi Józefowi w Egipcie. Tak samo Pan Bóg błogosławił i doprowadzał tych ludzi do wielkich bogactw. Ale to nie jest wyznacznikiem yy, zbawienia. A jako dowód przeczytajcie sobie Ewangelię Łukasza, historię bogacza i Łazarza. Co tam jest po prostu powiedziane. Bogacz możliwe, że też uważał Ewangelię sukcesu. Tak? On tak pewnie uważał, że skoro jest bogaty, to jest pobłogosławiony przez Boga, tak jak Abraham. A ten nędznik, ten Łazarz, to on jest na pewno przeklęty, bo jest żebrakiem, bo jest chory, bo ma wrzody, bo, bo chodzi głodny. A czyja to była wina? To była wina tego bogacza, bo on mu nie pomógł, on nie wyciągnął do niego pomocnej ręki. No, a, a Łazarzowi możliwe, że się po prostu w życiu powinęła noga i, i on potrzebował tej pomocy.
On potrzebował, żeby może ktoś go opatrzył, podleczył, żeby to jego ciało się goiło. Ciężko powiedzieć. I gdzie trafił Łazarz, a gdzie trafił bogacz. I bogacz nawet z piekła, w którym się znalazł, dalej mówił do Abrahama: Ojcze Abrahamie. I taki jest po prostu z tego morał. Taki jest po prostu z tego morał, że bogactwo materialne, finansowe nie jest wyznacznikiem tego, że yy, podobnie jak Abraham, ktoś jest błogosławiony. Bo równie dobrze błogosławionym można, można być, nie mając nic, nie mając pieniędzy, nie mając samochodu, nie mając domu, nie mając ubrań, nie mając rodziny, nie mając przyjaciół, a i tak taki człowiek może być błogosławiony, bo może być wybrany, bo może być po prostu czysty na sercu. I jego nagroda, jego nagroda w niebie będzie taka, jego nagrodą będzie to, że na własne oczy spotka się z ojcem Abrahamem. Na własne oczy i po śmierci trafi tam, gdzie trafił Łazarz na, na łono Abrahama i to będzie jego nagrodą, yy, ponieważ być może ma inne zasługi yy, dla Pana, być może na przykład nie sprzedał się jakiejś tam Ewangelii sukcesu albo coś i, i wolał na przykład cierpieć biedę yy, niż yy, głosić jakieś tam herezje i, i w ten sposób yy, dochodzić do jakiegoś tam bogactwa i potem wycierać sobie gębę ojcem Abrahamem i jego przykładem i jego życiem. No, taka jest po prostu konkluzja. To jest już część trzecia, ostatnia. Prawdopodobnie na temat ojca Abrahama i na temat dlaczego on jest ojcem wiary. Yy, pokazałem po prostu, że wszystko ma swoje jasne strony Że to, że Abraham jest ojcem naszej wiary, ma swoje jasne strony, ale również to może mieć swoje ciemne strony. Nie dajcie się nabrać na takie herezje, nie słuchajcie takich y, po prostu odstępców od Słowa Bożego. O, to, nie słuchajcie takich zwodzicieli, że jeżeli nie jesteście pobłogosławieni tak jak był Abraham, to Abraham nie jest ojcem waszej wiary. No i tyle w tym temacie. No. Błogosławię w imieniu Jezusa Chrystusa. Życzę błogosławionego szabatu z Panem Bogiem. Zostawiam was z tym tematem. No i do usłyszenia w następnym nagraniu. Amen.